Hej, cześć, witajcie, z tej strony Leonex, witam was w odcinku informacyjnym, ponieważ po powrocie z wakacji stwierdziłem, iż przyda się odcinek porządkujący ten kanał, bo niektóre serie mają duże przestoje i odczuwam, że niektórzy mogą nie wiedzieć, czym jest to spowodowane. Mam nadzieję, że ten odcinek tym osobom pomoże. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od War Thundera. Jest to niewątpliwie świetna gra, lecz ostatnimi czasy wszelkie programy do nagrywania tej gry odmawiały mi posłuszeństwa. Jednakże udało mi się naprawić moje główne cudeńko, mój główny kombajn do nagrywania tej gry, czyli D X Story, więc gameplaye będą mi się z tej gry pojawiać dalej tak samo. Jednakże w War Thunderze będę starał się teraz mówić na nieco bardziej poważne tematy, a takie tematy na luzie jak ostatni, czyli wakacje, będę omawiał bardziej przy Far Cry'u. Ponadto mam zamiar prowadzić recenzje różnych samolotów konstruowanych na podobieństwo recenzji broni z B F A. Jest, gdyż jestem dość oblatany w tej grze i czuję, że mam dość doświadczenia na niektórych typach maszyn, by dzielić się nim z innymi. Kontynuujemy z G T A cztery? Tak, a konkretniej z dodatkiem do tej gry zwanym The Ballad of the Gay Tony, który spodobał mi się kilka tygodni temu. Jest to niewątpliwie świetna gra do wyżywania się, ale nie z tego powodu mam zamiar ją nagrywać. Po prostu ludzie często nie zdają sobie sprawy, jak długo trwa zrobienie odcinka z oddzielnym komentarzem. Więc traktowałbym tę grę bardziej jako zlepiacz dziur w aktywności na kanale, nie jako jakąś istotną serię. Ale uwaga, wiem, że nie każdemu pasowałoby G T A, a że ostatnimi czasy nie mam ochoty kręcić B F A z oddzielnie dodanym komentarzem, daję wam do wyboru dwie gry, które mógłbym prowadzić z komentarzem na żywo. Battlefield trzy i G T A The Ballad of the Gay Tony. Głosować możecie poprzez napisanie nazwy gry w komentarzu. Przechodzimy do Far Cry trzeciego. Co jak co, ale mi, tak jak wielu graczów, którzy zaczęli grać w Far Cry trzeciego zaraz po premierze, zaczyna mi się on nudzić. Jednak fani tej gry nie będą zawiedzieni, bo nie mam zamiaru zamieniać tej gry, dopóki nie znajdę innej z tak świetnym koopem, z tak niepowtarzalną kampanią dla jednego gracza, no i tak, nies- no i tak niesamowitą grafiką. Ponadto jest ona niezastąpiona do różniejszych tematów, co za tym idzie, nie macie się co martwić o Far Cry'a, on nie zniknie z kanału. No i na sam koniec ech, Leonex Arts. Zresztą sami widzicie, co się dzieje na ekranie. Powiem wam tylko tyle, że to nie wina kamerki. O ile Leonex Arts mam już gotowy, to na pewno nie przyślę go w takim stanie. Jeżeli ktoś wie, co mogłoby pomóc, proszę o odpowiedź w komentarzu. I to, tym nieco smutnym akcentem kończymy odcinek informacyjny. Mówi dla was Leonex. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i pozdrawiam.